Przed koszowaniem. szesnaście, po szesnastej trzeba jechać. Przyjechaliśmy się zrelaksować z Bartkiem. Na rybołówka, na Mikołów, Bujaków. To jest zawodowiec. Jak tam brania? Jak tam brania? Ciepło, na razie nic, a chłopcy tu leszcza chycili. Co wyście chycili? Chłopy, co wy tam macie? Coś tam chycił. Słyszysz? Co to za ryba jest? A karpik taki mały, leszcz? Aha.
Duży, ale leszcz.
Mhm. Ale to jest richtig leszcz. To jest taki prawie takie na Wiśle na Mada jedna brały. Większe jeszcze. No.
O, fajnie.
To jeszcze większy, że Bartek na tym chytał, na, na jedna
No. Na roz...
Zabierz, czekaj, weź tą wędkę, tą wędkę.
mada. Na jedna mada. Superowy, piękny.
Fajne.
Trzymaj, Paweł, zabierz wędkę i
Będziesz musiał czekać parę lat, żeby takiego chycić, jak nie na, na rybołówce. <laughs>